Skarbnik gminy, minister finansów nasz Marcin Marchewka. No i po mojej lewej stronie kierownik Wydziału Rozwoju Lokalnego Funduszy Kultury i Sportu, ale przede wszystkim człowiek od pieniędzy zewnętrznych, pan Jarosław Sobolski. Szanowni Państwo, chcieliśmy się z Państwem spotkać i przekazać Wam, myślę, że dobre informacje, a za Waszym pośrednictwem, jeśli pozwolicie, również mieszkańcom gminy Nowogard i zainteresowanym osobom o tym, że poważnie podchodzimy do projektu rządowego Polski Ład. Rząd polski co pewien czas wysyła informację, że ma pieniądze i my jako samorządy powinniśmy aplikować o te pieniądze. <clears throat> Tak już było kilka, kilkukrotnie wcześniej. Oczywiście między zapowiedziami a tym, co w rzeczywistości, to okazuje się różnie, bo były zapowiedziane pieniądze na miejscowości tak zwane popegeerowskie, gdzie funkcjonowały państwowe gospodarstwa rolne. Złożyliśmy wniosek, w, niestety nie otrzymaliśmy pieniędzy. Były dwa konkursy na inwestycje lokalne, też złożyliśmy wnioski, nie otrzymaliśmy tych pieniędzy. Mimo to nie poddajemy się i dalej będziemy aplikować o wszystkie te źródła finansowania, które rząd polski nam pokazuje i mamy nadzieję, że to, co pan premier wraz z członkami rządu zapowiadają, będzie się realizowało i faktycznie te pieniądze do samorządów, również do gminy Nowogard wpłyną. Składamy wnioski na ponad dwieście dziesięć milionów złotych. Jest to, można powiedzieć, szalona i zawrotna kwota jak na gminę Nowogard, biorąc pod uwagę fakt, że budżet gminy Nowogard to około stu trzydziestu milionów złotych. Można powiedzieć, że to, na co aplikujemy, to ponad półtora roczne budżety gminy Nowogard, ale takie są potrzeby. Skoro mamy zapowiedzi, że pieniędzy będzie bardzo dużo, że starczy dla wszystkich, to również i my zrobiliśmy remanent w naszych wydziałach. Poprosiliśmy kierowników o to, aby pokazali, jakie zadania są najważniejsze, na jakie zadania jesteśmy przygotowani do aplikacji, na co mamy dokumenty, projekty, pozwolenia na budowę, tak aby od razu, jeżeli otrzymamy to dofinansowanie, ruszyć. Jednak w międzyczasie odbyło się jeszcze jedno spotkanie, mianowicie odbyliśmy spotkanie, o które poprosił pan przewodniczący Rady, pan Marcin Nieradka z Prawa i Sprawiedliwości, pani Jowita Pawlak, jego zastępczyni w Radzie Miejskiej z klubu Nowa, aby uwzględnić również ich postulaty i ich wnioski. W związku z tym, że jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje, Nie patrzymy tutaj żadnymi kategoriami politycznymi, tylko potrzebami mieszkańców, potrzebami i naszych instytucji gminnych, no i potrzebami tymi, które, którzy zgłaszają radni, niezależnie po której stronie stołu siedzą, czy po prawej, czy po lewej, czy, czy po środku. Uważamy, że powinniśmy tutaj złożyć wszystkie wnioski. I właśnie ta reprezentacja Prezydium Rady Miejskiej poprosiła nas również o to, aby złożyć wniosek na budowę. Kiedyś to się nazywało Południowa Obwodnica Nowogardu, teraz to się nazywa, teraz to się nazywa e, droga e, gminna e, łącząca południową część miasta z, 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 z częścią wschodnią, można powiedzieć, z wyjazdem na, na Gdańsk, na Kołobrzeg, na, na Gryfice, na Płoty, na ten teren. Ta droga lokalna miałaby e, upłynnić ruch w mieście, e, odciążyć miasto, ale również spowodować rozwój tamtych terenów. Także e, chcę powiedzieć, że to ten wniosek, który składamy do Polskiego Ładu, zaspokaja praktycznie wszystkie potrzeby wszystkich e, mieszkańców i wszystkich stron e, czy klubów radnych e, Rady Miejskiej. Przechodząc, szanowni Państwo, do konkretów, to największa inwestycja to jest sto siedemdziesiąt milionów, właśnie to jest ta budowa e, drogi e, na, na obszarze południowo-wschodnim gminy Nowogard. Kiedyś to nazywano budowa obwodnicy południowej. To, to miałby być fragment tej, e, tej obwodnicy, sto siedemdziesiąt e, milionów złotych. E, w, w pakiecie drogowym mamy przebudowę ulicy Żeromskiego. Kwota trzy miliony złotych. My tę inwestycję wykonaliśmy, to jest droga powiatowa, częściowo już z własnych środków został odcinek od ulicy Poniatowskiego poprzez piętnastego lutego aż do cmentarza, więc to jest też bardzo ważna inwestycja. Przebudowa ulicy Zielonej, ponad dwa miliony złotych, to jest droga od, można powiedzieć, Okrąglaka koło przystani z wyjazdem na ulicę Zieloną przy poradni specjalistycznej pedagogiczno-psychologicznej. Przebudowa ulicy Zamkowej trzysta dwadzieścia pięć tysięcy, to jest dokończenie przebudowy dróg lokalnych naszych gminnych na tym osiedlu. To zrobiliśmy tam dużo, ale to jest właśnie jedna ulica, która została. Budowa ulicy Dworcowej cztery miliony dwieście, to jest ten łącznik od dworca do ulicy siedemsetlecia, który też ma za zadanie upłynnienie ruchu, ale również spowoduje, że ta część miasta nie będzie wyglądać tak jak teraz źle, niedobrze, a będzie ruch uporządkowany, będzie estetyka i przy okazji mamy nadzieję, że powstaną tam nowe obiekty. No i budowa drogi w obrębie wiejskim Kulice, ale tak naprawdę to jest Nowogard, to jest ta droga, która jest za szkołą podstawową numer trzy, drugim liceum, Za Orlikiem, można powiedzieć, ona prowadzi do prężnie rozwijającego się terenu inwestycyjnego, głównie budowy domków jednorodzinnych. Kiedyś to były pola, mieszkańcy to podzielili, właściciele sprzedają, dużo już się domków pobudowało i wiemy, że ten teren będzie dalej się budował, będzie doinwestowany, w związku też chcemy, w związku z tym też chcemy poprawić warunki komunikacji tym mieszkańcom, o co oni wnioskują. I ostatnia rzecz to jest budowa drogi na odcinku Długołęka-Starogoszcz, kwota ponad półtora miliona złotych. To jest ważna droga komunikacyjna w naszych sołectwach. Dodatkowo powiem, że gospodarz, który prowadzi działalność przy tej drodze, również jest chętny dołożyć się, krótko mówiąc, do budowy tej drogi. I to jest jeden z trzech filarów, w którym składamy wnioski. I tutaj dofinansowanie rządowe miałoby być na poziomie, na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu procent. pięć procent to jest wkład własny. Drugi, drugi filar to jest rewitalizacja Placu Wolności. To jest to, o czym my od pewnego czasu mówimy, że jest potrzeba rewitalizacji tego Placu Wolności, ale nie po to, żeby jedną kostkę zamienić na drugą i nic więcej z tego by nie wynikało, ale przede wszystkim, żeby otworzyć ten Plac Wolności i wymienić całą infrastrukturę, bo trzeba powiedzieć, że tam jest infrastruktura kanalizacyjna, wodna, kanalizacji deszczowej, kanalizacji sanitarnej, są inne media i to trzeba po prostu zrobić z tym porządek, bo to za chwilę będzie skutkowało różnymi e, niepotrzebnymi i złymi sprawami. A potem oczywiście Plac Wolności należałoby e, zamknąć i nową nawierzchnię wraz z nasadzeniami, miejscami parkingowymi, których e, miałoby być więcej niż jest obecnie, e, dokończyć po to, żeby e, też centrum naszego miasta było naszą wizytówką. Przy Placu Wolności mamy dwie instytucje kultury. To jest Nowogardzki Dom Kultury i Biblioteka Miejska. I również w ramach tego filaru chcielibyśmy zmodernizować, <clears throat> przepraszam, Bibliotekę Miejską, wykonać remont kapitalny. Biblioteka ma już siedemdziesiąt lat, a kapitalnego remontu jeszcze do tej pory nie przeszła i potrzeba, że tak powiem, doinwestowania tej instytucji, fachowa kadra, wspaniała obsługa mieszkańców, dużo organizacji pozarządowych znajduje tam swój dach nad głową, no ale budynek wymaga remontu. A druga sprawa to modernizacja Nowogardzkiego Domu Kultury i tutaj rozumiemy przez to rozbudowę tego Nowogardzkiego Domu Kultury. I tutaj projektanci już te koncepcje nam robią, albo poprzez dobudowanie kolejnego piętra, bądź też rozbudowa Za budynkiem o kolejny element, o kolejny obiekt Domu Kultury. Trwają prace projektowe. Mam nadzieję, że one w miarę szybko się zakończą i moglibyśmy do tej modernizacji przystąpić. Także jak widzicie Państwo, to drugi filar kompleksowo obejmuje nie tylko Plac Wolności, ale całe centrum miasta wraz z dwoma instytucjami kultury i tutaj koszt dwadzieścia milionów złotych. Wkład własny dziesięć procent, dziewięćdziesiąt procent środki, które moglibyśmy pozyskać z rządu polskiego. No i trzecia, trzeci filar, czy trzeci pakiet wniosków, który chcielibyśmy Państwu przedstawić, to zwiększenie efektywności energetycznej budynków szpitala rejonowego, placówek edukacyjnych i Urzędu Miejskiego w Nowogardzie. I mówimy tutaj o termomodernizacji budynku szpitala za kwotę ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych. Tutaj mówimy o budynku głównym, czyli tej starej bryle, potem tym małym budynku administracyjnym, gdzie też na dole są lekarze rodzinni oraz laboratorium, które wymaga już pilnego remontu. dwa miliony dwieście tysięcy złotych na szpital w Nowogardzie. No i szkoły. I tutaj mamy duży projekt, ponieważ w jednym budynku mieszczą się dwie szkoły. Szkoła podstawowa numer trzy i drugie liceum ogólnokształcące. I chcemy kompleksowo zmodernizować ten obiekt, z-, przeprowadzić termomodernizację tak, aby on już był dostosowany do dzisiejszych wymogów, które, którym budynkom się stawia. I szacunkowy koszt tego zadania to jest dwa miliony osiemset tysięcy złotych. No i trzecia rzecz, najmniej kosztowa w tym projekcie, to jest budynek Urzędu Miejskiego w Nowogardzie. Pół miliona złotych szacujemy, że to by był koszt remontu. Nie mówimy oczywiście o ratuszu, bo ratusz myślę, że jest w dobrym stanie technicznym, ale mamy tuż obok budynek, w którym mieści się i bank P K O B P, jest Urząd Stanu Cywilnego, więc powinien być to reprezentacyjny budynek. Wiele naszych wydziałów. Natomiast no i on już jest w stanie, że tak powiem, niezbyt dobrym i potrzeba gruntownej jego modernizacji. My w środku, że tak powiem, te pomieszczenia nasze biurowe doprowadziliśmy do stanu dobrego. Urząd Stanu Cywilnego mamy, myślę, że godnie i dobrze zmodernizowane, reprezentacyjne miejsce, no ale na zewnątrz budynek niestety, trzeba powiedzieć, i mówię to ze smutkiem, ze smutkiem, straszy i trzeba go gruntownie zmodernizować. I to jest trzeci filar, szanowni państwo. Możliwości pozyskania pieniędzy dziewięćdziesiąt procent, dziesięć procent wkład własny. W sumie dwieście dwanaście milionów złotych. Te wszystkie inwestycje, te wszystkie inwestycje mogłyby kosztować. Mam nadzieję, że Odpowiedź rządu polskiego na nasz wniosek będzie pozytywna. Liczymy na to, trzymamy kciuki za Polski Ład i jak tylko byśmy otrzymali te środki, to od razu zabieramy się do pracy. Z mojej strony to tyle, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, ja odbyłem dwa spotkania odnośnie tego projektu. Pierwsze tutaj wspólnie z kierownikiem Soborskim byliśmy u wojewody szczecińskiego, gdzie prezentowano właśnie założenia tego programu, a drugie odbyliśmy spotkanie z panem posłem Jachem i to odbyło się w Urzędzie Miejskim w Maszewie, także mamy dość sporą wiedzę, ponieważ w tych spotkaniach uczestniczyli również przedstawiciele banku, które będzie te granty i promesy udzielał. Mamy nadzieję, ponieważ ten program zgodnie z założeniami rządowymi ma trwać do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i w każdym z roków mają być przynajmniej po trzy, a może i nawet cztery nabory, że tych inwestycji oczywiście, o ile środków starczy, będzie można zrobić znacznie więcej niż tylko te, które mamy w tej chwili przygotowane. Natomiast nie będziemy, mam nadzieję, panie burmistrzu, pierwszym ewentualnym, yy, pierwszą porażką jak gdyby się tutaj za mocno przejmować. Będziemy aplikować oczywiście w każdym naborze, jaki tylko będzie możliwy, aby polepszyć tutaj życie mieszkańców i żeby nasza gmina się rozwijała. Natomiast musimy jeszcze mieć na uwadze to, że możemy aplikować do tych inwestycji, które są praktycznie już przygotowane dokumentacyjnie. A więc musimy również zabezpieczyć własne środki na to, żeby przygotować chociażby kosztorysy, ewentualnie przygotować gotowe projekty, ponieważ możemy to robić dwutorowo, a więc tradycyjnie, albo w systemie zaprojektuj i wybuduj. Natomiast oczywiście, aby te systemy mogły zafunkcjonować, no są potrzebne środki do sporządzenia dokumentacji, a oprócz tego, jeśli aplikujemy na poziomie kilkudziesięciu czy nawet kilkuset milionów w poszczególnych zadaniach, no to musimy też mieć świadomość, że wkład własny, no to jest też ładne kilkaset, a czasami nawet w niektórych projektach większy złotych, które musimy posiadać w razie otrzymania promesy. Dlatego będę rozmawiał tutaj z radnymi i będziemy musieli tutaj pochylić się nad budżetem przyszłorocznym, ponieważ mając zapewnione środki własne, możemy aplikować i startować. Natomiast jeżeli tych środków mieć nie będziemy, no to niestety no dziesięć procent, choćby z dwustu milionów, no trudno będzie nam znaleźć w tym budżecie, jeśli mamy na inwestycje cztery, w porywach pięć milionów rocznie. Ale mam nadzieję, że tutaj mądrość i y, pragmatyka naszych radnych przezwycięży lokalne spory i że będziemy mogli aplikować o kolejne pieniążki właśnie z tego programu.
Panie skarbniku, co do finansów, co pan zrobi z takimi pieniędzmi? Czy konto pomieści?
Padło tak dużo słów ze strony pana burmistrza, pana zastępcy odnośnie realizacji tych inwestycji w ramach tego rządowego programu Polski Ład. Moja rola jako skarbnika na podstawie obowiązujących przepisów sprowadza się do tego, by znaleźć środki na wkład własny, które pozwolą na zrealizowanie tych inwestycji. I trzeba sobie powiedzieć, że dwieście dwanaście tysięcy złotych to na pewno duża pokusa, że dwieście dwanaście milionów to duża pokusa, żebyśmy te inwestycje zrealizowali i ten wkład własny siłą rzeczy znaleźli.
Milion.
Na pewno, tak jak tutaj moi przedmówcy zaznaczyli, że trzeba będzie tutaj wspólnymi siłami, czyli zarówno organ wykonawczy, jak i organ stanowiący, czyli wraz z Radą Miejską podjąć stosowne działania, by te środki na wkład własny znaleźć poprzez choćby dochody własne gminy, które wszyscy wiemy są na bardzo niskim poziomie w chwili obecnej. Jak również istnieje możliwość ewentualnego, ewentualnej emisji obligacji na realizację takich też inwestycji, ale to też musi być rozważone w, w określonym czasie, tak by gmina Nowogard sprostała wymaganiom, które stawia na nas ustawa o finansach publicznych. No i takie jest też moje zadanie, by, by zarówno Radzie Miejskiej, jak i tutaj burmistrzom przedstawić rozwiązania. Jestem pełen optymizmu. Uważam, że dwieście dwanaście milionów złotych, z czego tak naprawdę około dwunastu musimy zabezpieczyć wkładu własnego, czyli tak reasumując około sześć procent cało-, całej inwestycji, całego tego pierwszego naboru, który tutaj składamy. No, należy zrobić wszystko, żeby te środki zabezpieczyć i, i te zadania zrealizować. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, dołożę wszelkich starań, by tak było. Dziękuję. To tyle z mojej strony, jeżeli pan burmistrz pozwoli.
Szanowni Państwo, jeszcze nigdy w historii gminy takie duże wnioski nie były składane, ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Jak tego kuponu w totolotka się nie wyśle, to nie ma się co, co myśleć o wygranej. Zapowiedzi rządu są jasne, są czytelne, są głośne. W związku z tym odpowiadamy naszymi potrzebami, potrzebami naszych mieszkańców i prosimy rząd polski o to, aby pochylił się nad mieszkańcami gminy Nowogard i te środki dla nas przekazał. My jesteśmy gotowi, żeby je wydać i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby wydać je jak najlepiej i jak najbardziej oszczędnie. Oczywiście program zakłada, że nie dostajemy tyle, ile aplikujemy, ale tyle, ile faktycznie potem wyjdzie z, z postępowań przetargowych, bo wiemy, że to są inwestycje wielomilionowe.
Na każdy trzeba będzie zrobić postępowanie przetargowe i dopiero podpisana umowa powie nam dokładnie, ile dana inwestycja będzie kosztować i w taki sposób to będzie dofinansowane przez rząd. Dzisiaj, jak wiemy, mamy pewne kosztorysy, mamy pewne opinie, mamy pewne wyliczenia, natomiast to, jak Państwo wiecie, rynek wszystko weryfikuje, jak jest przetarg, jest otwarcie ofert, to dopiero wiadomo, ile dana inwestycja może czy będzie kosztowała, także te kwoty są to kwoty przybliżone, jednak no, tak dużych kwot jeszcze, no takie duże pieniądze jeszcze się jako gmina nie ubiegaliśmy, no i jesteśmy pełni nadziei, że te środki otrzymamy. Jeżeli są jakieś pytania, to jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Panie burmistrzu, a która dla Pana inwestycja jest najważniejsza, która powinna być zrealizowana w pierwszej kolejności?
Wszystkie, panie redaktorze, inwestycje są ważne, zarówno komunikacyjne i drogowe, bo ułatwiają, upłynniają ruch w mieście, pozwalają na rozwój obszarów wokół, wokół tych dróg, jak i też komunikacyjnie ułatwiają życie mieszkańcom. Natomiast ja myślę, że my wreszcie powinniśmy skoncentrować się nad centrum naszego miasta, bo my bardzo dużo inwestycji prowadzimy na terenach wiejskich, w sołectwach. Bardzo dużo inwestycji prowadzimy na obrzeżach, ale też mieszkańcy mówią o tym, że no słuchajcie, no gdzieśkolwiek pojedzie, to te centrum miasta, ta starówka to wygląda dobrze, reprezentacyjnie i to, i to macie w Nowogardzie jeszcze do zrobienia. Macie ten Plac Wolności zaniedbany, jak go zbudowali kiedyś, tak on, tak on po prostu stoi, rozwala się, pęka cała infrastruktura, co chwilę jest pod spodem remontowana, no i my to musimy zrobić. A przy okazji dwie instytucje kultury, które mieszczą się wokół Placu Wolności i spinają ten Plac Wolności, to by było pięknie wszystko zmodernizowane i to by była dobra również oferta kulturalna dla, dla naszych mieszkańców oraz dla, dla osób przyjezdnych do Nowogardu.
Panie burmistrzu, mówił o tym wcześniej pański zastępca, pan Jacek Rapiński, odnośnie pozyskania tych środków, właściwie wydawania tych środków, to rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak? Z tego co zrozumiałem.
Do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego ten program ma funkcjonować, według zapewnień oczywiście rządu.
No właśnie. I oprócz tych środków, o które będzie pan aplikował, gdzie, gdzie skarbnik będzie musiał znaleźć możliwość właśnie tego wkładu własnego, to myślę, że całość przyspieszyłaby sprawę zmiana legitymacji, dlatego jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Mojej legitymacji?
Ależ oczywiście, że tak.
Znaczy, wie pan, ja mogę odpowiedzieć, bo ja mam legitymację emeryta już, ponieważ przepracowałem w służbie więziennej trzydzieści lat i nie zamierzam zmieniać tej legitymacji.
Nie, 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 chodzi... Panie Jacku, chodzi o partyjną legitymację. Chodzi o partyjną legitymację, nie emerycką.
Nie, nie ma takich zakusów, przynajmniej z mojej strony i sądzę, że z pana burmistrza również nie.
Szanowni Państwo, ja, ja powiedziałem na początku, zaznaczyłem to, że ten program jest ponad podziałami, bo my się otworzyliśmy mocno na te głosy z zewnątrz, również od radnego z Prawa i Sprawiedliwości, od, radn-, od pani radnej z Nowej, która reprezentuje ten klub, od, na klub Sojuszu Lewicy Demokratycznej, teraz Nowej Lewicy i na radnego z Polskiego Stronnictwa Ludowego. I uważaliśmy, że powinniśmy wszystkie te potrzeby wpisać, no bo przecież radni, niezależnie od jakiej strony czy jaką, jakie ugrupowanie reprezentują, to też są wybrani przez mieszkańców i też mieszkańcy powierzają im pewne oczekiwania, czy mają wobec nich pewne oczekiwania, dlatego tutaj kompletnie nie ma polityki. My nawet się zastanawialiśmy, czy ta obwodnica południowa, jak to się mówi, czy jest sens to, to wkładać do tego programu, ponieważ my nie jesteśmy przygotowani do, do jej realizacji. Zaznaczyliśmy to panu przewodniczącemu i pani przewodniczącej, bo nie mamy jeszcze dokumentacji z pozwoleniem na budowę, nie mamy tego programu funkcjonalno-użytkowego, natomiast oni prosili, żeby jednak to zrobić. I e, widzicie Państwo, że z naszej strony nie ma żadnych barier, nie ma żadnych, e, nie ma żadnego weta, nie ma jakichś takich czerwonych świateł, jak to się potocznie mówi. Po prostu wsłuchujemy się we wszystkie głosy płynące z sali obrad, z tej sali, jak również od mieszkańców i wszystkie wnioski zostały tutaj e, ujęte. No i, i dobrze by było, żeby, żeby były zrealizowane.
A ja myślę, panie redaktorze, że trzeba jeszcze powiedzieć, że na pewno z pewnym yy, no niedowierzaniem, jak gdyby to może duże słowo, ale z pewnym niepokojem będziemy oczywiście patrzeć, ponieważ dwa miesiące od momentu złożenia wniosków jest czas właśnie dla rządu, aby powiedział, czy nasze aplikacje uzyskały pozytywne yy, akceptacje uzyskały.
Akceptacja.
No i wtedy będziemy mogli ewentualnie mówić o tym, czy faktycznie jest to podział według legitymacji służbowych, partyjnych, jak to pan zaznaczył, czy ewentualnie jest to faktycznie działanie prosamorządowe po to, aby wszystkie gminy w kraju mogły się rozwijać i z tego programu skorzystać. Także sprawdzamy, poczekamy, zobaczymy, jak to będzie faktycznie w praktyce.
To czekamy na kolejną konferencję w takim razie.
Dziękujemy. Mamy nadzieję również, ponieważ będzie, przynajmniej tak jest zapowiadany, jeszcze nabór wrześniowy, o ile się oczywiście tak jak i ten o jakieś tam kilka tygodni nie przesunie. I też na pewno do tego programu będziemy aplikować.
Zresztą jak Państwo widzicie, co chwilę aplikujemy do różnych innych, nawet mniejszych programów. To pan Jarosław Soborski jest tym człowiekiem, który pisze te wszystkie wnioski i pozyskuje te, E, te środki, e, wszystkie technikalia zna, wgryza się, e, no, szaloną robotę tutaj robi, trzeba to podkreślić. No i my ostatnio nawet policzyliśmy, że w tym, w tym półroczu z tych mniejszych projektów pozyskaliśmy ponad trzy miliony złotych już też środków zewnętrznych. Także to jest, można powiedzieć, gruby strumień pieniędzy, czy duży strumień pieniędzy, ale każdy, jaki się tylko pokaże, tam wyciągamy rękę, tam aplikujemy, bo te pieniądze, te programy zaspokajają potrzeby naszych mieszkańców i łatwiej i lepiej możemy wtedy to zrobić. Jeśli nie ma pytań więcej, to dziękujemy serdecznie Państwu.
Dziękuję.
Czyli w najgorszym przypadku zapraszamy za dwa miesiące.
Czyli przed nami dużo optymizmu i dużo